Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Patrycja Tykwinska. Spotykamy się dzisiaj w fabryce zanęt Dragona, aby pokrótce przekazać Wam najciekawsze informacje na temat produkcji zanęt. Dragon jako pierwszy w Polsce rozpoczął na skalę przemysłową produkcję profesjonalnych i skutecznych zanęt w oparciu o nowoczesne technologie i receptury. Nasze zanęty są całkowicie biodegradowalne, co oznacza, że nie zawierają substancji szkodzących naszemu środowisku. Są one wolne również od substancji genetycznie modyfikowanych i zawierają w swoim składzie wyłącznie składniki naturalne pochodzące od krajowych producentów, takie jak ziarna kukurydzy, konopie, ziarna słonecznika, pieczywo, fluo, proso. Zanęty wytwarzamy również w oparciu o system kontroli H C C P i inspekcji weterynaryjnej. Dobrą zanętę tworzą przede wszystkim perfekcyjna receptura oraz wysokiej jakości surowce. Wiem o tym, ponieważ sama przygotowuję mieszanki dla Dragona. W oparciu o dokładnie sprawdzoną recepturę na łowiskach przygotowujemy w odpowiedniej ilości potrzebne surowce i poddajemy je następnie obróbce w specjalistycznych maszynach. Niektóre poddawane są obróbce mechanicznej, inne obróbce termicznej, czyli jest to na przykład wysuszanie i wyprażanie. Obróbce mechanicznej poddajemy po to, aby uzyskać zróżnicowaną ziarnistość i różne stopnie pylistości, które nadają zanęcie właściwości smażące. Niektóre komponenty wymagają wyprażania w celu utrwalenia właściwości lub wręcz odwrotnie. Po wyprażeniu zyskują nowe cechy cenione przez wędkarzy i ryby. Warto dodać, że proces wyprażania ma kolosalne znaczenie dla jakości i dla skuteczności działania zanęty. Jak widzicie, robimy to wszystko z wielką starannością. Precyzyjna obróbka służy nie tylko utrzymaniu wysokiej jakości, ale także odpowiedniej trwałości zanęty. Te dwie cechy bardzo chwalą sobie wędkarze, ponieważ przekłada się to później na ich dobre wyniki nad wodą. Do podstawowych zmysłów ryb zaliczamy zdecydowanie receptory smaku oraz węchu. I tutaj, na tym etapie, rozpoczyna się trudniejszy rozdział w tworzeniu zanęty, w czym zdecydowanie pomaga nam znajomość biologii ryb. Od wielu lat komponując zanęty, doskonale wiemy, że składniki naturalne rozpuszczone w wodzie wybitnie dłużej utrzymują się w strefie nęcenia i zdecydowanie mocniej, wyraźniej, skuteczniej oddziałują one na zmysły ryb. Wielokrotne doświadczenie wyniesione podczas zawodów rangi krajowej umacnia mnie w przekonaniu stosowania naturalnych substancji smakowo-zapachowych, gdyż osiąga się wtedy po prostu lepsze wyniki. W zanętach Dragona substancje ProNatura odgrywają kluczową rolę. Automatyzacja w procesie pakowania zanęty pozwala nie tylko osiągnąć najwyższą wydajność, ale przede wszystkim precyzję w pakowaniu. Mamy kilka zróżnicowanych serii zanęt w opakowaniach o zróżnicowanej masie. trzy czwarte kilograma, kilogram, dwa i pół kilograma, trzy kilogramy oraz pięć kilogramów.
Nie można zapomnieć również o paczkowanych atraktorach i dodatkach do zanęt, których masa jednostkowa wynosi odpowiednio czterysta pięćdziesiąt gramów i pół kilograma. Dzięki za to, że byliście ze mną. Jednocześnie zapraszam Was do obejrzenia następnego filmu, w którym opowiem o tworzeniu mieszanek na różnorodne łowiska. Oglądajcie mnie, a poznacie moje receptury. Do zobaczenia!